BookSpace. Znajdź swoją przestrzeń wśród książek. Link do wydarzenia w opisie odcinka.
Jeśli uwielbiasz fantastykę, sprawdź książki K M W Projekt. Znajdziesz tu cykl Sługa Piasku, który jest połączeniem dark fantasy i science fiction, gdzie nie ma złych i dobrych bohaterów, są jedynie decyzje, które trzeba podjąć. Oraz powieści Kryształowy Trakt, które są pełne przyjaźni, zwierząt, magii i tajemnicy w pięknej, baśniowej dżungli. Książki z autografem i dedykacją prosto od autorów zamówicie na stronie w w w kropka michal wojcik autor kropka p l. Książki dostępne w wersji papierowej, a także elektronicznej. Zapraszamy! Zachęcamy do wsparcia K M W Projekt poprzez platformy Buy Coffee to, a także Stream Elements. To dzięki Wam możemy rozwijać ten kanał, a także projekt książkowy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie odcinka. Za wszelakie wsparcie bardzo, ale to bardzo dziękujemy.
Dobra, straciłem prąd w kablu. Była burza, więc no, no niestety był, były jakieś spadki napięcia, komputer od razu mi się wyłączył, więc też ten stream został przerwany. Albo to jest wina moich korków, przejścia fazy przez kabel i tym podobne rzeczy. Nawiązuję do, do, do klasyka i będę musiał wymienić te korki, bo fazy nie mam. No więc podsumujmy sobie ten, ten serial zwany Monk w Path of Exile. Ograliśmy tutaj całą fabułę, całe trzy, trzy akty, które są na obecną chwilę dostępne, czyli w tym jakby Early Accessie, czyli to jest na, na dzień dzisiejszy, na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc gra już trochę czasu jest na rynku. Jednakże co mi się najbardziej podobało, no to tak, odpowiedni poziom dla osób takich jak ja, w sensie mm, nie jestem żadnym prograczem, nie jestem osobą, która, wiecie, analizuje każdy ruch, to ten kombos idealnie pasuje z tym atakiem, to tam, to prze-, musimy przesunąć, żeby mieć większy damage i tym podobne, że na tego bossa, bossa na przykład działa bardziej elektryczne ataki, na tamtego ogniowe ataki. No, no nie jestem, nie jestem tego typem, te, tego typem gracza. Ja lubię po prostu, lubię po prostu polatać w takich hackandslashach, po prostu pobić mobki i po prostu przechodzić dalej e, fabułę, bądź też nie przechodzić dalej, po prostu się męczyć, bo tak jak widzieliście, kilka, kilka razy takich, e, kilka takich momentów było, gdzieś faktycznie męczyłem z tymi bossami, no ale mimo tego, że się z nimi męczyłem i czasami mnie straszna frustracja brała, mm, ogromną satysfakcję sprawiało mi to, jak ich w końcu pokonałem, nie?
No i też bardzo mi się też tutaj w tej grze podoba, że nie ma takiego brutalnego, nachalnego grindu, nie? Żeby przejść gdzieś dalej, no to musisz grindować przez dziesięć dwadzieścia godzin, tylko tak naprawdę przechodzisz to z automatu albo się męczysz z, z tymi bossami i po prostu starasz się jakimś sposobem, e, jakiś sposób na nich znaleźć i po prostu ich wyklepać. Ewentualnie jakiś taki delikatny grind, żeby przejść właśnie daną lokację po wczytaniu i, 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 i tyle. I dało radę. Ja dałem radę, więc jeżeli ja dałem radę, no to inni też dadzą spokojnie sobie radę, bo tak jak wspomniałem, wysokiego poziomu akurat nie, nie, nie prezentuję. Ma być to przyjemnością. Z minusów, no to tak jak wielokrotnie widzieliście na streamach, e, no wywalanie gry do, do, do pulpitu, bądź też wywalanie z serwerów, bo nie było to aż tak irytujące na przykład jak w Star Warsach, które ogrywaliśmy, tak? W Rycerzach Starej Republiki jedynki, jedynce, gdzie tam wywalało praktycznie średnio co piętnaście dwadzieścia minut i przy każdej, każdej cutscence. Tutaj aż tak często to nie było, ale taka mniej więcej średnia, można by było powiedzieć, jakieś godzina, półtorej godziny, co półtorej godziny, tego, co, co godzinę, co półtorej godziny wywalało nam, wywalało grę. No i było to czasami frustrujące. No ale nie było aż tak, żeby, żebym, wiecie, gryzł, gryzł klawiaturę i, i gryzł, e, gryzł e, biurko u siebie w gabinecie, więc oczywiście uznaję tą przygodę za fajną, ciekawą. Było, była bardzo przyjemna dla mnie, może tak w takiej mojej prywatnej skali, no to może nie było aż tak przyjemne jak przy innych grach, ale powiedzmy takie solidne siedem na dziesięć jakby przyjemności gry w to taką, taką miałem. Lajka oczywiście, jakby łapkę w górę też zostawię na, na Steamie z bardzo podobnym komentarzem, co, co teraz tutaj usłyszeliście. E, jakby nie widzę, jakby też trudno mi też porównać, nie? No bo jakby chwilkę tylko grałem wiedźmą, chwilkę grałem tym kusznikiem, no i tak, najba-, tak, tak najwięcej grałem monkiem, więc tym mnichem, więc trudno mi też mi powiedzieć, czy, mm, czy na przykład przechodzenie inną postacią, w sensie inną klasą postaci jest łatwiejsze, trudniejsze, czy jest takie same jak tym mnichem, nie? Więc to też, też musimy brać na to poprawkę, że na przykład może, może być jakaś postać, która będzie się wybijać poz-, ponad inne, tak? Więc to też musicie, musicie sobie sprawdzać. No też fajne jest to, że jakby twórcy gry, tak, nie blokują jakichś takich rzeczy, że nie można z, z oficjalnej strony nie można sobie znaleźć jakiegoś do-, builda, który by nam odpowiadał, nie? No bo tak naprawdę ja korzystałem z jednej planszy. Jeżeli byliście na streamach, no to kolega mister Heartless się pojawił, który korzystał, korzysta z, z buildów też z innej strony, więc można go znaleźć, jakby się tym wzorować, na tym się opierać i jakby e, starać się jakby uzyskać to, co już inni gracze znaleźli, co to, co, to, co inni gracze przykładowo już, już mają jakieś doświadczenie, już mają po prostu to jakoś tak lepiej ograne, bądź też są po prostu lepsi w tą grę, tak? Więc jakby nie, nie bójmy się z tego korzystać. No i tyle. Lajkacz zostaje wysłany, komentarz zostaje na Steamie dodany, więc jeżeli będziecie gdzieś tam szukać, no to możecie, e, możecie mnie znaleźć. Tam dałem oczywiście możliwość komentowania, więc, więc też spoko, jeżeli byście chcieli skomentować coś, zgodzić się bądź też nie, no to oczywiście e, komentarze są oczywiście dla was, bo jak wiadomo, no nie, nie wszystkim, nie wszystkim podpasuje moja opinia, nie wszystkim podpasuje ta gra, więc jakby no jest tyle też tych tytułów, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Ja mimo tego na pewno wrócę do tej gry, myślę, że wrócę, nie wiem, czy będę pokazywał to na, na, na YouTube, na Twitchu raczej, raczej tak, ale to wrócę dopiero przy, przy rozpoczęciu nowego sezonu, a z tego co kojarzę, z tego co, co, co udało mi się wyczytać, to nowy sezon startuje gdzieś pod koniec, pod koniec sierpnia, no i wtedy faktycznie zmienię postać i zobaczymy, zobaczymy co będzie z tego, ale oczywiście nie obiecuję. Mam naprawdę tak dużo tytułów do ogrania, głównie starszych tytułów. Czekam w tym roku chyba tylko na jeden tytuł, chyba na jeden, który, który planuję, planuję zakupić, no ale to też zobaczymy po, po początkowej premierze, czy faktycznie będzie warto to kupić, czy, czy będzie trzeba czekać, tak jak na przykład przy Cyberpunku, a dość długo, żeby go połatano, dlatego między innymi Cyberpunka do tej pory nie ograłem, więc no, po, po, po premierze mocno się odbiłem, bardzo mocno mnie to sfrustrowało i, i, i do tej pory do niego nie wróciłem. No ale jeżeli lubicie hack and slash, lubicie bardziej mroczny klimat, taki naprawdę w pewnych momentach tej gry naprawdę, o, aż takie ciary mi przychodziły, przechodziły po karku, jeżeli chodzi o mrok i taką, no, taką naprawdę ostrą jazdę, no to, no to, to tak polec, polecę wam i, i życzę wam, jeżeli zakupicie Path of Exile dwa, bądź też będziecie czekać, aż wyjdzie do e, wersji free to play. Życzę wam oczywiście miłej gry, miłej przygody w tej, w tym tytule, no i mam nadzieję, że gdzieś tam do zobaczenia, może na serwerze kiedyś przy okazji, więc miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia. Bye!